Cześć kochanie, wpadam tutaj do Ciebie z mojego ogródka po powieszeniu prania na, na linii, na sznurze i chciałam Tobie powiedzieć o jednej rzeczy. Wiesz, rozmawiałam ostatnio ze znajomą, która dobrych parę lat mieszkała w Stanach i wspomniała ona o tym, że jest taki jeden szpital w Michigan, Michigan, w którym liczba przypadków, bo przy, <laughs> mi się już miesza polski z angielskim, liczba pacjentów, którzy mieli próby samobójcze, jest równa zeru. Okay? I teraz, czemu o tym mówię? Bo wiecie, co oni robią? Nawet jak ktoś przychodzi, nie wiem, no nie chcę tutaj wymyślać, ale z czymkolwiek do lekarza, to może być po receptę, to może być, nie wiem, bolący palec, to może być infekcja dróg oddechowych. Wiesz, o co ta osoba jest pytana i o, w ogóle jaki jest start tej całej wizyty? To jest rozmowa o stanie mentalnym i emocjonalnym tej osoby. I przez to, że każdy taki pacjent ma miejsce i czas na to, żeby powiedzieć, jak się naprawdę czuje i być wysłuchanym, i do tego może jeszcze być dana jakaś rada, wskazania, co można zrobić dalej, to nie ma w ogóle przypadków samobójstw. I teraz pomyślałam sobie, jaka to jest piękna wizja do zrealizowania, żebyśmy właśnie w ten sposób ze sobą żyli. Żebyśmy mogli rozmawiać na spokojnie i na bezpiecznie o naszych potrzebach emocjonalnych, o tym, co myślimy, jak się czujemy, z poszanowaniem drugiej osoby i tego, że ta osoba robi dla nas przestrzeń. Co o tym myślisz?